Siemanko, dzisiaj będziemy nagrywali. No i otworzymy sobie na postać mamy ogólnie. To jest rzadka postać, czyli Karl. Czyli nowa postać nam się trafiła z tej skrzynki właśnie. To było super, jak ja to trafiłem. Może ulepszę sobie Barleya. Okej, 17. No i zagramy sobie Karlem. No i oczywiście tak się prezentuje Karl. Już gramy spokojnie. I tak to na spokojnie wygramy. Robimy ich na miazgę. Miazga. Nie! Nie no! Muszę to wygrać. 14 HP mają. 11. Spoko, ja będę i tak gwiazdą gry. Zabiłem. Jest, ja rozwaliłem safe. Okej, i tak prezentuje się Karl. No i to już koniec odcinka. Do następnego filmu. Yo!